Kilka dni temu, a w zasadzie wczoraj, zostały ogłoszone powołania pana e, Probierza do reprezentacji na mecze z Łotwą i, i z Czechami sobie dzisiaj omówimy, ale trzeba powiedzieć krótko, chyba jest ok, chyba jest to, co ludzie chcieli. Zaczynamy od bramkarzy. No, Bułka, Skorupski, Szczęsny, raczej standardowo. Fajnie, że Bułka dostał szansę i mam nadzieję, że w meczu z Łotwą dostanie, dostanie możliwość zagrania, bo naprawdę świetny sezon w Nicei. Na meczu z Czechami chyba postawiłbym jednak na Szczęsnego, takie większe doświadczenie u niego, ale zobaczymy, jak to selekcjoner wymyśli. Skorupski wiadomo. Z obrońców. No, Bednarek i Bochniewicz są znowu. E, oczywiście powrót Bednarka, wiadomo, spoko. E, Bochniewicz. No, kiedyś tam chyba debiutował, chyba u Sousy, czy tam jeszcze u tego, u Brzęczka. Teraz wraca, dla mnie spoko opcja, bo to jest zawsze obrońca grający w dobrej lidze, bo gra w Eredivisie. I naprawdę solidnie. No jest Cash, no jest Kędziora, który no, trochę go nie rozumiem, bo nie do końca. Kiwior, Peda, Wdowik, z którego też się cieszę, bo naprawdę fajnie, fajnie się fajnie działa, fajnie gra w tej e, Jagiellonii oraz Wieteska. No dla mnie na plus. No może jedyne minusy to jest ewentualny Kędziora przy tym, ale to po ostatnim. Dobra, z pomocników jest Benedyczak, jest Dziczek, jest Frankowski, Grosik, Piotrowski, Slisz, Szymańscy, Wszołek, Zalewski, Zieliński. Spoko, że jest Zalewski, bo zawsze to wiadomo, można pokazać się przy, przy selekcjonerze. Nie rozumiem ponownego powołania Liczka, ostatnie mecze były średnie, więc damy sobie z nim spokój. No chciałem zobaczyć Benedyczaka już tak stałe, żeby wszedł, zagrał. Tyle, no Frankowski spoko, Grosicki też. Piotrowski chciałbym, żeby zagrał w którymś meczu od pierwszej minuty, bo na pewno dałby dużo. Wszołek fajnie, że też jest. No i Zieliński zawsze jest też spoko. No i napastnicy, to mamy tak, Adama Buksę, Roberta Lewandowskiego i Świdera. I co tutaj się rzuca w oczy? No nie ma Milika. I trzeba powiedzieć wprost, ktoś tutaj napisał, szacun, że no nie ma Milika. To była racja, że on nic nie dał tej reprezentacji w sumie, więc ale jest taka, że na dysko trzeba sobie zapracować, a jakby no Milik na swój sposób powiedział wprost, że dał, nie dał takiej satysfakcji, no nie dał takiej pewności panu Probierzowi, więc, więc Buksa, Lewy i Świder Yy, zagrają. No osobiście cieszę się z tych powołań. Yy, jeżeli miałem się do czegoś przyczepić, to rzeczywiście byłby to chyba Kędziora i... O Boże, gdzie ja kliknąłem, bo ja tu na Instagramie patrzę. Yy, no, przyczepiłbym się tylko do Kędziory, bo można byłoby kogoś innego dać. Kogoś jeszcze z ekstraklasy. Ewentualnie Dziczka, bo jakoś ciężko mi jest uwierzyć, że jeżeli nie odpalił w meczu z Mołdawią i Wyspami Owczymi, to ma odpalić z Czechami. Także tyle. Dla mnie spoko powołania. Zwłaszcza, że to już jest koniec, powiem wam szczerze, pierwszy raz chyba w życiu jestem zmęczony tą reprezentacją, już nie chcę jej oglądać. Na całe szczęście już w tym roku nie będę musiał. Te dwa mecze i the end. I tyle. Widzimy się wkrótce, elo.